Za chwilę będziemy mieli niezwykłą okazję, aby poćwiczyć z mistrzem Wing Tsun Kung-Fu. Ta sztuka walki jest w Polsce coraz popularniejsza, a mistrz, który do nas przyjechał, uczył między innymi Gordona Liu i Jackiego Chana. Tak, prawda? Mhm.
Rozluźnij ramię.
Mhm.
Ramię się nie rusza.
I feel the Polish people work so hard and also
Czuję, że Polacy pracują nad sobą bardzo intensywnie i słuchają moich instrukcji, więc nikomu nie odpuszczam i jak trzeba, to uderzę, nawet ciebie.
including you.
Thanks very much.
Welcome.
Jest jakaś podstawowa właśnie pozycja. O.
Podstawową pozycją właśnie to.
Mhm. A jeżeli chodzi o ustawienie rąk, to, no ja się oglądałem filmów i tam zawsze tego typu gard.
To jest garda. To jest, to jest podstawowa garda.
W ten sposób, tak?
Tu zgięty łokieć. Tutaj też każda jest, wszystko ma swoje pozycje. Jedna dłoń, jedna pięść.
Mhm.
Pozycja w Wing Tsun zawsze jest frontalna, to znaczy ręce zawsze trzymamy z przodu, w związku z tym, że mm, przednia ręka po chińsku nazywa się mansao, czyli ręka szukająca.
Mhm.
Podczas bardzo szybkiego starcia my nie wiemy, z której strony będzie nadciągało uderzenie, dlatego w ten sposób nasza przednia ręka jest w stanie wyczuć, no, wyczuć, co się dzieje.
Mhm.
To nie są takie ćwiczenia jak na siłowni, prawda? Ale wzmacniają się przede wszystkim ścięgna.
Zapisałem się na to dlatego, że no, ja zawsze robiłem e, sztuki walki. Najpierw chodziłem też e, na karate, ale karate mi się no, mniej podoba.
O, i kopnięcie tutaj, kroczek. Kroczek, kroczek. Nie, nie, tak jest, jeszcze raz. Energia. Tak jest.
E, spodziewałem się zaawansowanych technik e, i dostałem. Mimo że to wygląda, że nie jest zaawansowane, to to trzeba naprawdę długo wypracować.
I can recommend all the parents, the
Mogę polecić tą sztukę walki zarówno dzieciom, jak i ich rodzicom. To wspaniały sposób, aby się czegoś nauczyć, zarówno o sobie, jak i o sztukach walki.
teach you a lot of lot of value what you can pick up in the martial arts.